Teraz odcedźmy na koniec magię od niemagii, <laughs> czyli powiedzieliśmy tutaj sobie o różnych, różnych koncepcjach, był nawet napęd grzybowy, ale wydaje mi się, że chyba takie najbardziej umocowane matematycznie, nazwijmy to fizycznie, są właściwie tunele czasoprzestrzenne oraz ten napęd Alcubierre'a, nie?
<laughs> To jest napęd Alcubierre'a, tak. Chociaż
Więc więcej nie ma chyba takich za bardzo, przynajmniej znanych koncepcji.
nie, raczej tych koncepcji się pojawia dużo, ale one są albo absurdalne, albo za bardzo odjechane, tak?
Chociaż ostatnio pojawiła się ta koncepcja rozwijająca napęd Alcubierre'a, gdzie już tych protez nie było potrzeba. Cały czas się przegryzam przez ten tekst, więc jeszcze nie jestem w stanie powiedzieć czegoś na ten temat, bo jest skomplikowany, ale dwóch fizyków właśnie demonstruje tam możliwość.
Wiesz, też, bo ludzie walczą, wiesz co, codziennie właśnie w takich pismach jak chociażby ta kwantowa i klasyczna grawitacja pojawia się praktycznie każdego dnia kilka prac mówiących o teorii grawitacji, mówiących o różnych tych aspektach, które są tak wysublimowane, że naprawdę trudno je zrozumieć. Garstka ludzi, którzy to są w stanie ogarnąć tak na bieżąco. Dlatego ja nawet nie podchodzę do tych artykułów jakoś szczególnie. Przez Alcubierre'a, no to się przedarłem. Zresztą to nie jest dużo stron, to nie jest jakiś bardzo, bardzo taki bardzo rozbudowany matematyczny wywód. I cały czas chyba wszyscy liczą na to i czekają na to, że teoria grawitacji. Jest kilka nowych trendów, kilka nowych pomysłów, ale to musi się ugruntować, musi zostać zaakceptowane. A tutaj zawsze jest jakaś kontra, więc ta nowa teoria grawitacji jeszcze musi poczekać, musi okrzepnąć. Być może nowe odkrycia, bo tak jak tutaj to zaznaczyłeś i to rzeczywiście tak jest, że schodząc coraz bardziej, czy coraz bardziej z energiami w kierunku coraz wyższych energii, no to schodząc, tak ja mówię schodząc, bo schodząc, wchodząc, tak, bo my wchodzimy coraz wyższe energie, tym cząstkom nadajemy, a jednocześnie wysoka energia to jest mały rozmiar, tak?
Schodząc, wchodząc, to jest paradoks.
Coraz mniejsze rozmiary.
Więc schodzimy coraz niżej.
To jest znowu kolejna alegoria, kolejna analogia. Fale elektromagnetyczne, proszę zobaczyć, im dłuższa fala, tym mniejsza energia kwantu, który reprezentuje tę falę, czyli i tym mniejszy obszar, jaki może zajmować ten kwant. Czyli energie kwantów gamma czy kwantów promieniowania rentgenowskiego są tak wysokie i częstotliwości tych fal są tak wysokie, a długości fal tak małe, że one mogą jakby zajmować, czy mogą penetrować bardzo małe obszary.
I tutaj
A to też prowadzi do ciekawostki takiej, że możemy uznać, że foton w pewnych szczególnych przypadkach może być wielkości wieżowca na przykład.
to znaczy on może
Jako fala oczywiście.
fala, która reprezentuje strumień fotonów, a ona też reprezentuje niejako ten rozstrzał, tak?
No. Mhm. No więc właśnie.
Tą falową naturę fotonu. Ta fala może mieć rzeczywiście rozmiary nawet kilometrów, tak?
No i jeżeli sobie tutaj taką ekwilibrystykę umysłową zrobimy na zasadzie, że skoro jest to foton po prostu w ten sposób rozciągnięty, <laughs> to może on być takiej wielkości, nie? I to pokazuje też właśnie, jak bardzo ten nasz umysł jest tu i teraz związany z taką naszą rzeczywistością.
Tak, tak. Mocno, mocno jest przywiązany.
I przez to ciężko jest czasami po prostu zaakceptować, że wszechświat się nie nagina do tego, jak my go postrzegamy. Ale to też jest piękne, bo to pokazuje, że dzięki właśnie matematyce być może będziemy jednak latać do tych gwiazd, które gdzieś tam się dalej znajdują.
Oby, oby. Wiesz co, mam taką nadzieję. Póki co to zaczekajmy, aż Chińczycy tą bazę wokół Księżyca zbudują, bo tam chyba chcą, tak, czy NASA też chce budować.
Ale mówisz o Gateway?
<laughs>
Słyszałem, że Chińczycy chcą robić teraz na orbicie okołoziemskiej, Amerykanie Gateway.
Na orbicie, a nie, na orbicie, przepraszam, Chińczycy tak, wokół ziemskiej, a Amerykanie chcą na orbicie wokół księżycowej.
A na orbicie Amerykanie Skywedge. Mhm.
Niech to wszystko na razie się zadzieje, niech ten Musk, jak tam będzie w miarę miał trzeźwy umysł, niech wyda dyspozycję, żeby jednak lecieć na Marsa.
Mhm. Mhm.
Sam nie poleci, ale może paru astronautów przez.
Ale ma dużo Dogecoinów, żeby lecieć na Marsa, także...
Tak, także no dobrze by było, gdyby te kroki zostały zrobione, a ja głęboko wierzę, że fizyka teoretyczna, mimo tego, że tak no, coraz mniej osób się garnie, bo to też jest bardzo ważne, żeby ci, szczególnie młodsi, którzy nas słuchają teraz, żeby poczuli może troszeczkę, że ta fizyka, ta astronomia, że jest w tym też fun, że można to łączyć z taką literaturą, że to nie jest oderwane tak bardzo, że to też nie jest takie trudne.
Mhm. Mhm.
I warto w to inwestować swój czas i może nawet swoje życie zainwestować, tak jak <laughs> tu obecny zainwestował.
Zresztą wielu fizyków przecież też właśnie natchnionych zostało przez różnego rodzaju prace science fiction, to też jak nie patrzeć, mnóstwo, mnóstwo.
Absolutnie, tak, tak.
Zdaje się, że gość, który pracował, szef projektu sondy Dawn, która zbadała dla nas pas planetoid Ceres, bardzo ładnie nam obfotografowała.
Mhm.
i używała silnika jonowego.
Tak.
Mówił, że jest wielkim fanem Star Treka i był po prostu niebywale zadowolony, że w swoim projekcie mógł użyć napędu jonowego, który przecież w Star Treku też był jednym z napędów pojawiającym się.
Tak, też się pojawia, tak. No, napęd jonowy teraz jest jakby standardem i tutaj no, też są u nas produkowane te napędy jonowe.
Każdy satelita Starlink SpaceX ma w tym momencie mały silnik jonowy, jądrowy chciałem powiedzieć, jonowy oczywiście.
Tak.
Więc to jest technologia, którą już w tym momencie mamy, używamy, nie jest niczym niezwykłym, a jednocześnie kiedyś przecież napęd jonowy, no to tylko w takim Star Treku można było gdzieś tam zobaczyć.
Tak. Jest to coraz, coraz doskonalsze. No to działa dokładnie w ten sposób, że jeżeli mamy małą siłę, no to ona bardzo powoli jakby będzie działać i ta siła się dodaje, ta prędkość się zwiększa, zwiększa, zwiększa. Możemy albo raz wielką siłę przyłożyć, tak jak piłkarz kopie piłkę, tak, i ona leci, tak, ten, no, Lewandowski, <laughs> przypomniałem sobie, nie.
Wygar jest po prostu. Chociaż byli też ci, co mocniej uderzali. Kamil zna się na piłce, który to poprzeczkę złamał uderzając.
Dejna może, tak, albo Gorgoń.
Nie, to jakiś zagraniczny był chyba. Ktoś kiedyś złamał jakiś Pele albo inny poprzeczkę. A może to był tylko mit?
No,
No mniejsza, w każdym razie to...
w każdym razie tak, to jest, można tak zadziałać i nadać od razu dużą szybkość i potem jest ruch bezwładny.
<laughs> Mhm.
To tak jak karabiny działają, tak działają jakieś działa. Albo używać ten ciąg całkiem spory i tą siłę dodawać przez jakiś czas, przez 2-3 minuty, albo dodawać malutką siłę przez bardzo długi czas i wtedy rozpędzać.
Tylko tu mamy problem od razu, bo fajnie jest ten wygar, prawda, takiego, gdybyśmy mieli kosmicznego Lewandowskiego 3020, który byłby w stanie w taki sposób rozpędzić do dużych prędkości nam pojazd kosmiczny, to problemem jesteśmy my i nasze ciała, bo to by były przeciążenia, które po prostu by nas rozerwały chyba.
Tak, tak. No obecnie podczas startów tych dużych rakiet to jest, nie wiem, jakieś 8 razy ciążenie ziemskie, 9.
To coś chyba koło 5 maksymalnie, przy wchodzeniu zazwyczaj to jest koło 3 i tak dalej, bo do tego stopnia to zredukowano oczywiście dzięki tam różnym technologiom i sposobowi wystrzeliwania.
Możliwe, że... Chociaż tak, no bo to jest kwestia tak, to jest kwestia tego przyspieszenia, to nasze A, tak, przyspieszenie może być 5, 7 czy ileś razy większe niż 9,81 metra na sekundę kwadrat.
Tak. Mhm.
Przy czym to
Im większe, tym mniej przyjemne na pewno jest to dla naszego organizmu.
tak, no tutaj piloci tych najszybszych samolotów, takich, które w wojsku są używane przez lotnictwo, ale także kierowcy bolidów Formuły 1, czy tych właśnie bardzo szybkich samochodów, gdy wchodzą w zakręt, tam, to o tym też już dzisiaj wspominałem, działa przyspieszenie dośrodkowe, z którym wiąże się jakby to pojęcie siły, które na zewnątrz tego okręgu krzywizny ruchu nas próbuje wypchnąć.
Mhm.
I to przyspieszenie przy takich ciasnych jakby łukach, które samoloty zataczają, może być zdecydowanie większe. Są tacy szaleńcy, ale muszą znać swój organizm, że nawet na sekundy tracą przytomność. To są tego typu jakby zabawy, tak?
Mhm.
Natomiast tutaj niestety no, cały czas myślimy o tym, żeby lecieć w kosmos, żeby normalni ludzie mogli lecieć w kosmos.
Mhm.
I tutaj te przeciążenia nie mogą być jakieś...
Nie wyobrażam sobie, żeby tak jak na przykład Elon Musk próbował, czy dalej próbuje stworzyć z Starshipa jakiś system lotów pomiędzy kontynentami na Ziemi. Nie jestem sobie wyobrazić w stanie czegoś takiego, gdzie nie wchodzisz z biletem z ulicy, wsiadasz wygodnie sobie w fotelu i lecisz na miejsce docelowe. Tak działa transport.
Tak.
Gdybyś ty się miał do podróży przygotowywać przez tydzień w wirówkach, w innych tego typu miejscach, no to sorry, ale pewnie byś zrezygnował, wsiadł w samolot, był 10 razy szybciej. No to jest jakby, to jest absurd, chyba że latałbyś bardzo często, no to taki trening jakbyś przeszedł, to faktycznie, ale to jest jakiś absurd totalny dla mnie.
Pewnie tak.
I te przeciążenia to jest coś, co też nas tutaj przy Ziemi trzyma bardzo mocno, pomijając już fakt, że nie mamy silników.
Mhm.
Po prostu nie mamy silników. Mamy chemiczne silniki, które są bardzo mało wydajne.
Tak.
To jest ile? 5% rakiety masy to jest ładunek i to w jedną stronę.
Tak, tak.
Z powrotem mamy już dużo mniej. To jest procent procentów.
To jest, no dlatego też wynoszenie ładunków, co prawda te technologie, które obecnie są stosowane, one powodują, że wiele części jakby rakiet, pojazdów wraca, może być używanych. Ten program promów kosmicznych dawniej był, ale on też był pioruńsko drogi, bo po każdym locie trzeba było wymieniać tą całą obudowę promu kosmicznego.
Mhm. To jest to właściwie...
To było straszne. Obecnie to wygląda trochę lepiej i jest trochę tańsze. Być może jakieś technologie w przyszłości pozwolą to.
No tak. W sumie kapsuła Dragon, co tam, wymieniają zawory i osłony termiczne i to jest właściwie wszystko, co trzeba wymieniać.
Tak. I to już tak. I to jest wszystko. Wraca ta rakieta, tak, duża, duża część tej rakiety, więc to będzie tańsze.